Cześć, witajcie na kanale. Słuchajcie, jest wiadomość, udało się, udało się zdobyć płytę główną posiadającą taki, taki procesor, który będzie pasował do tej płyty. Parę odcinków temu walczyłem z laptopem Predator Triton trzysta z R T X-em, z potężnym procesorem dziesiątej generacji i siódemką sześciordzeniową, zdaje się. Był problem. Tutaj jest, był tutaj problem taki, że ten procesor po prostu jest padnięty. Na jednej z faz jest po prostu zwarcie i nie reaguje na mój autorski test zmrożenia rdzenia. I tutaj się nic nie zmieniło, ale pokażę Wam zaraz dawcę. Zdobyłem dawcę, to znaczy mój klient zdobył dawcę. Popatrzcie tutaj. Płyta od Della z jakimś G T X-em. Na G T X jest rdzeń pęknięty. Zwarcie na V ramach, zwarcie na fazach. Nie ma zwarcia na ósmej nodze S P I. Także mostek tutaj jest sprawny. To jest taka kopalnia części. I mamy te wszystkie fazy dla tego procka. To jest identyczny procesor. Ten procesor to jest i siedem dziesięć siedemset pięćdziesiąt H, a dokładny model tego procesora, ta nazwa kodowa S R osiem, S R H osiem Q. I zobaczcie, od razu robimy test zbiegu. Rzućcie sobie okiem na miernik, pole masowe, fazy tego grafiki, jak powiedziałem, dla V ramu mamy nisko, także tu, tu jest procek walnięty graficzny albo ramy. Sam procek graficzny, podłoga, ale nie chodzi o to. Chodzi o te wszystkie tutaj sześć faz plus te dwie dodatkowe. Mamy trzy trzy ohma, popatrzcie. Na tych wspólnych fazach mamy po trzy trzy ohma, także jest super. Dwie dodatkowe fazy, dwadzieścia dziewięć ohmów i siedemdziesiąt pięć ohmów. Wszystko wskazuje na to, że ten procek jest sprawny, ale żeby nie być gołosłownym, to oczywiście zrobimy test zmrożenia jąderka. Przygotuję sobie zaraz powietrze sprężone i obserwujcie rezystancję względem masy.
Delikatnie szybuje do góry. Widzicie? Na sześciu fazach będzie tak samo. Interesują mnie też te dodatkowe fazy. Popatrzcie, przykładam palca, spada. Zmrożę, patrzcie, jak szybuje. I ta faza, ocieplę procesor, jądro procesora, mamy osiemdziesiąt ohmów. Zmrożę, proszę bardzo, sto czterdzieści nawet było. Ten procesor jest sprawny moim zdaniem i nie ma, nie ulega to wątpliwości i dysku-, dyskusji. Wyczyszczę trochę z tego nalotu. Także mamy zielone światło. Ściągam tego procka, ściągam tego procka tutaj z dawcy, zbiorcy. Ale co jeszcze? Na płycie, którą zanim zamontuję tego procka, muszę oczywiście, nie wiem czy pamiętacie, tutaj był uszkodzony MOSFET na wejściu, jest przepalony, zwarty, plus na jednej z faz uszkodzony jest, yy, podwójny MOSFET i to trzeba pierw doprowadzić do porządku, potem się zabieramy za wymianę procka. Tak wyglądają sita do tego procesora. Ogólnie chciałem Wam jeszcze pokazać. Kupiłem do ósmej generacji, a pasują również do dziesiątej, do tej akurat wersji. Tu mamy procka już zdemontowanego. Ja tego procesu Wam nie pokazywałem, bo po prostu tu jest dużo roboty miałem. Jak widzicie w tle tutaj jeszcze inne płyty leżą. Także tutaj naprawy cały czas idą pełną parą. To jest ten MOSFET od naszej płyty, od tej, która ma być naprawiana. To jest ten podwójny z fazy procesora. Procesor. Procesor już zakulowałem. Procesor zakulowany za pomocą sit tych chińskich, ja je zamówiłem. Jest gotowy do montażu. Piękny. Woreczki antystatyczne, o tym należy pamiętać. Sita o dziwo się nie wyginają. To są sita do bezpośredniego grzania. Nie były drogie, ale mówię, pasują do dziewiątej, dziesiątej i ósmej generacji. Przy okazji też sobie kupiłem inne rzeczy. Dobra. Mam przygotowane dwa MOSFETy już z wylutu. Ten na fazie procesora będzie identyczny.
A ten tutaj będzie po prostu zamiennikiem. To będzie ten MOSFET na, na wejściu tego laptopa, bo mamy te pierwsze dwa klucze i mamy rezystor pomiarowy. Ok, płyta przygotowana jest na takim kartoniku, żeby była troszeczkę wyżej od blatu. Tutaj mamy takiego pada. Zabezpieczyłem sobie kondensator i to złączę tutaj. Tu mamy pierwszy MOSFET, tu mamy drugi. Będziemy demontować ten pierwszy, jak powiedziałem. Hota sobie uruchomię. Hot uruchomiony na czterysta stopni, pięćdziesiąt litrów wydmuch. On powinien w miarę sprawnie tutaj zejść. Płyta jest dosyć gruba. Ona może dużo energii tutaj nam zabrać, cieplnej. Także może to chwilę potrwać. Dam troszeczkę fluxa. Wartonic Brown. Tutaj tranzystor mam drugi, zamiennik tej samej firmy, Nikos. Bardzo podobne parametry, praktycznie takie same. O, i poszedł. Poszedł sobie spać, tego odłożę od razu. I montujemy drugi tranzystor. I już siedzi. No cóż, tranzystor wlutowany, zostało to wyczyszczone. Zakleiłem tutaj tą część płyty kaptonem, jak widzicie, teraz w inny, w inny sposób. Będziemy lutować tą, tutaj ten tranzystor MOSFET podwójny. Oczywiście po wlutowaniu będzie dalej zwarcie na tych fazach, ponieważ procek jest niestety zwarty. Zdemontuję ten ekran, płyta trafi na maszynę B G A i będziemy demontować zaraz procka. Zobaczcie, podgrzewam sobie płytę główną już jakiś czas. Mam ustawione trzysta pięćdziesiąt stopni, pięćdziesiąt litrów, żeby po prostu ten rejon cały tutaj się rozgrzał. Zadam tu fluksa. Tranzystor mam przygotowany. Oczywiście nie dochodzi jeszcze do rozpływu tutaj całego spoiwa, bo tu trzeba to wszystko ustawić. Przy wyższej temperaturze oczy-, oczywiście to za-, nastąpi. Zaraz to przestawię na hocie na czterysta stopni i pięćdziesiąt litrów. Poczekajcie, czy ja to mogę zrobić w trakcie? Nie mogę zrobić tego w trakcie, muszę przerwać pracę. Zaraz tranzystor nam osiądzie. Chwilę musi potrwać.
O, już osiada. I proszę bardzo, siedzi. Płyta jest na preheaterze, na maszynie. Mamy już drugą fazę, czyli mamy fazę reflow. Mamy sto dwadzieścia trzy stopnie. I teraz dopiero włączam ostatnią, trzecią fazę, fast reflow. I zaraz będziemy ściągać układ. Ok, mamy sto osiemdziesiąt stopni na płycie głównej ponad. Uruchamiam górną grzałkę i jedziemy dalej. Mamy już sto osiemdziesiąt sześć. Układ oczywiście tutaj jest niesprawny, tutaj się nim nie będziemy za bardzo przejmować. Chodzi o to, żeby płyta nam się nie odkształciła, żeby to wszystko przebiegło normalnie. To musi być robione oczywiście w, co najmniej w trzech fazach. Ok, mamy dwieście siedem, dwieście osiem. Zobaczcie, układ już nam pływa. Spróbujemy go ściągnąć delikatnie. I układ ściągnięty. Tak wygląda procek po wylucie. Jeszcze cieplutki. Pady już oczyściłem. Zobaczcie. Cóż, następną fazą będzie osadzenie, osadzenie procesora. Wyczyszczę to przed samym montażem jeszcze raz alkoholem. Mm, zrobię sobie inspekcję pod mikroskopem i wtedy naniesiemy cienką warstwę fluksa na te pady wszystkie tu naokoło i oczywiście na sam układ, ale to pędzelkiem już. No i co? I generalnie cała operacja się zakończy być może sukcesem, z tym, że tutaj jeszcze ja sobie sprawdzę po wlucie procesora wszystkie fazy jeszcze raz. Zrobimy sobie jeszcze raz mój test. I co? I mam nadzieję, że będzie ok, że laptop zadziała i będzie działał po prostu. Zaaplikowałem pastę R M A siedem po całości. Pasta trafiła również na układ. Teraz musimy sprawdzić, gdzie jest klucz układu. Ten róg to jest klucz układu. Tu mamy klucz na płycie. I trzeba wypozycjonować chipa po prostu na, na miejscu, gdzie on ma osiąść.
I w sumie gotowe. Jeszcze to sprawdzę pod mikroskopem zaraz. Płyta umieszczona już na maszynie. Mamy sto siedemnaście stopni, zaraz Wam pokażę. Tryb reflow to jest już druga faza. Druga faza i zaraz będziemy dojeżdżać do stu dwudziestu i po stu dwudziestu włączę trzecią fazę fast reflow i po uzyskaniu temperatury stu osiemdziesięciu stopni uruchomię górną grzałkę i będziemy procesor osadzać. Ok, mamy sto siedemdziesiąt osiem stopni, sto siedemdziesiąt siedem, więc uruchamiam zaraz górną grzałkę. Już może uruchomię, bo mamy sto siedemdziesiąt dziewięć, sto osiemdziesiąt już dochodzi. Górna grzałka uruchomiona w tryb reflow. Na tym sprzęcie już stawiałem hybrydy Intela, także spokojnie da, da radę. To jest Jovy R E siedem pięćset i mamy już sto osiemdziesiąt sześć, sto osiemdziesiąt siedem stopni. To już teoretycznie te kulki powinny się rozpływać pod układem. Do tego może nie zobaczycie. Poczekamy oczywiście do dwustu piętnastu, potem do dwustu dwudziestu. Przeciągniemy w piku przez jakieś dziesięć sekund i voilà. Powinno to teoretycznie działać. Tylko jeszcze oczywiście pod znakiem zapytania są drivery tych podwójnych MOSFETów. Ja jeszcze sobie później pomierzę. Bo jak widzieliście wcześniej, ten tranzystor MOSFET na wejściu i jeden z tych podwójnych został już wymieniony. Widzę, że układ powoli już siada, ale trzeba dać czasu. Ja jeszcze sprawdzę kontrolnie temperaturę pirometrem. Mamy dwieście cztery, dwieście sześć i już mamy rozpływ pod układem. Tylko trzeba teraz kontrolować dokładnie temperaturę w różnych punktach. dwieście dziewięć, dwieście dziesięć i pod koniec oczywiście delikatnie układ tutaj dotknę, żeby sprawdzić, czy on sobie pływa. Mamy dwieście szesnaście. Alarm nam się włączył.
Tak układ siedzi. I ściągamy. Przeciągamy chwilę i ściągamy płytę z preheatera. Płyta wmontowana do kadłuba. Nie wkręciłem jej jeszcze. Pomierzyłem sobie fazę na procesorze. Pomierzyłem sobie te wszystkie drivery, które wysterowują nam te podwójne MOSFETy. Wszystko niby wygląda ok. Na procesorku mamy teraz ile? Zobaczcie. Chcę Wam pokazać to dokładnie. Pomiar niskiej, niskiej rezystancji względem masy. Pole masowe. Może tutaj. I zobaczcie, ile mamy. trzy, trzy, dwa, dziewięć. I wszystkie cztery fazy tak samo mają. Czyli bardzo zdrowy objaw. I tu mamy prawdopodobnie grafikę w procesorze. Dwa dodatkowe napięcia, też jest norma. A zatem co? Zatem spróbujemy go uruchomić, ale zrobimy jeszcze tutaj termikę na procesorku i na naszej grafice. Tutaj musiałem z powrotem założyć tę dolną ramkę, o, która podtrzymuje nam radiator od karty grafiki i ten tutaj, tą puszkę aluminiową, ten ekran. Resztę mamy podpiętą, oprócz oczywiście matrycy. I zrobimy termikę, założę układ chłodzenia i za chwilę się widzimy na uruchomieniu komputera. Mam nadzieję, że to wszystko pójdzie tutaj dobrze. Ok, czas na uruchomienie komputera. Nie wkładałem baterii do środka. Wrzuciłem drugi moduł pamięci RAM, czyli teraz jest szesnaście giga RAMu. Dysk twardy poza systemem. Na razie chcemy sprawdzić, czy ten laptop się uruchomi. Wejdziemy sobie do BIOSa ewentualnie i sprawdzimy, czy widzi fizycznie tę kartę grafiki dedykowaną tego R T X-a. Ja tutaj mam zasilacz przygotowany. Może zrobimy tak, że ja założę dolną obudowę i spróbujemy go uruchomić z dolną obudową, tak jak należy. Obudowa założona. Będzie od razu lepiej to wyglądało. Zasilacz to istna elektrownia. Podłączymy sobie oryginał, bo ten komputer potrzebuje dużego prądu. Zatrzaski z tyłu jeszcze zapnę. Oczywiście może być kilka restartów. I uwaga, zasilanie się nam podnosi.
Jest. Odpala. Wchodzę do BIOSa. Mamy R T X dwadzieścia siedemdziesiąt, mamy procesor dziesięć siedemset pięćdziesiąt H. Temperatura dosyć niska jak na razie. szesnaście gigsów RAMu. Zaawansowane ustawienia mamy F jeden. Botowanie, security. Także laptop naprawiony, z tym, że będziemy robili test tej karty grafiki. Ja włożę może tutaj, zainstaluję mój dysk twardy, ten klienta sobie podaruję. I za chwilę się widzimy na testach, a po testach zrobimy podsumowanie. Proszę bardzo, zbotowałem mój system operacyjny, dociągnąłem sterowniki, karta grafiki jest widziana, GeForce R T X dwadzieścia siedemdziesiąt Q Max, info o grafice, ośmiogigowa karta grafiki, dwieście pięćdziesiąt sześć magistrala, D D R sześć. Intelowska grafika również jest widziana, Intel Ultra H D Graphics. Ja już go trochę potestowałem, on bardzo pięknie działa, ten laptop. Pokażę Wam jeszcze furmarka, jak to działa sobie. Klatek dosyć dużo tutaj pali, bo ile mamy tutaj klatek? Mamy sto siedem klatek przy Full H D. Super. I zrobimy zaraz podsumowanie. I podsumowując, generalnie uszkodzony był procesor dziesiątej generacji siedem, dziesięć siedemset pięćdziesiąt H. Procesor zdobyłem oczywiście, e, jako, jako dawca. E, dawcą była płyta główna od Della, już Wam pokazuję. Płyta od high-endowego Della. Nowy model takiego Della potrafi kosztować nawet dwadzieścia sześć tysięcy z R T, z R T X-em, e, bądź nie R T X-em. Możecie sobie to dokładnie sprawdzić. To jest P C B dziewiętnaście siedemset czterdzieści dziewięć kreska jeden. To akurat jest starsza wersja z jakimś G T X-em tutaj, więc tutaj nie mówimy o takich pieniądzach. Ten laptop pewnie kosztował około ośmiu do dziesięciu tysięcy maksymalnie. Te, ta płyta, na której był zbudowany ten laptop. To jest ta płyta. I z niej wyciągnąłem ten procesor, który zastosowałem w tym Predatorze, Tritonie. To jest oczywiście ten spalony procesor. W poprzednim odcinku była diagnoza tego komputera. Jak do tego doszło? Uszkodził się po prostu nam podwójny MOSFET na jednej z faz procesora. Cały potencjał dziewiętnastu voltów poszedł na procesor. Uszkodził się nam procesor. Oprócz tego potem poszedł nam jeden z MOSFETów na wejściu.
No i mały Armagedon się wydarzył. Jeśli chodzi o naprawy tego typu sprzętów, to się raczej nie kalkuluje. Jeżeli dorwiecie jakiegoś dawcę ze sprawnym procesorem, to jest gra warta świeczki, jak w tym przypadku. Natomiast sam procesor używany gdzieś w Chinach może kosztować tysiąc trzysta złotych i też nie wiadomo, czy jest do końca sprawny, bo Chińczycy czasami wysyłają, że tak powiem, zakulowany złom i człowiek się wtedy denerwuje. Najlepszym wyjściem jest po prostu dorwanie takiej płyty dawcy, pomierzenie sobie jej na spokojnie. Na tej płycie uszkodzona jest, y, któraś z kości V RAM i, i grafika, natomiast procesor, jak widzicie, okazał się sprawny. Udało się. Koszt takiej płyty chyba wyniósł w granicach trzystu złotych, no, na części. Także to tutaj jeszcze to było w normalnych pieniądzach. Natomiast laptopy, które mają uszkodzone hybrydy, procesory, które są warte gdzieś tam około tysiąca złotych, takie naprawy się nie opła-, nie opłacają generalnie. Niektórzy youtuberzy robią te naprawy, ale te procesory biorą gdzieś od dawców albo robią to tylko dlatego, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Na moim kanale to już jest w sumie druga w-, wymiana takiego procesora w podobnej obudowie. Generalnie to jest bardzo ciężki pro-, temat, żeby to naprawić i tak jak powiedziałem, z opłacalnością to jest różnie. Dzięki za oglądanie. Cześć, trzymajcie się. Hejka.